Podbeskidzie!
Słuchajcie, na powitanie dla was szalik, kapelusz góralski.
Robert Demian, Robert! Robert Demian, Robert!
Jaki wynik typujesz dzisiaj?
Ja myślę, że wygrają 2-0, że wygra, Podbeskidzie wygra.
Twój rzut karny właśnie w Łodzi przypieczętował to utrzymanie w Ekstraklasie. Teraz przyjeżdżasz znowu na mecz Ekstraklasy i też z Widzewem i też dzisiaj Podbeskidzie może przypieczętować utrzymanie.
No tak, ja myślę, że to tak będzie dzisiaj, dlatego tak przyszedłem, że dzisiaj Podbeskidzie się utrzyma w Ekstraklasie. Na następny rok będzie dużo lepiej.
Żyjemy!
Błażej, ale na Widzewie były większe emocje, nie?
To wygramy! Dawaj, Marek! To wygramy! Bielsko! To! Bielsko! To! Bielsko, Bielsko, Bielsko!
Teraz czas na świętowanie, macie zaplanowany jakiś bankiet?
Szczerze to nie wiem, co tutaj jeszcze koledzy wymyślą, co tutaj sobie wymyślimy, no wiadomo, no na razie jesteśmy, ta euforia jeszcze tak do końca nie zeszła, także na razie sobie tutaj siedzimy i zobaczymy, co się wyklaruje.
Idzie, idzie! Podbeskidzie! Idzie, idzie! Podbeskidzie!